Kurwa, jak się tempo zrobił.
Będziemy zakładać taśmę, przyszła, bo tamta była za krótka, przyszła już dobra. Tutaj uczę, nadzoruję całą robotą.
Nie.
Kierownik z czerwonym. Tutaj Rosja już napawał. Tak wyglądają wszystkie trzy kamieniaczki. I tutaj nowa Grimme satarka.
To trzeba tu od razu też przyjdzie. Dobra, czekaj, czekaj, no. Czekaj.
O.
Rolka. No, Gonzo, wziąłbyś tam tylko chcę? No wiesz, po rolkach chyba na wierzchu, nie?
No, czekaj. No.
Tu, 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 wiesz. O, tu tego.
Czekaj.
Dobra.
No taśmę mamy. Wystarczy tylko naciągnąć
Tu tego.
tu tego, tamtego.
Kogo?
I będziemy spinać. Pręta trzeba będzie włożyć, tulejki. I będzie gotowe. Zaraz wiosna, bo już ptaki odlatują.
Dawaj, wal teraz. Jest nasza.
To mocno.
Za mocno, no trzeba...
A dobra, poprawię.
No dobra. Tulejki skontrować tylko i...
No w chełpi tylko teraz przykręcimy i jest gotowe, nie? No i elewator jeszcze trzeba będzie. Bo nie wiem, czy dzisiaj w ogóle patrzymy.
No i taśma gotowa, założona, tylko pospinać. Tulejki.
No i mamy założoną taśmę i co, pasuje dobrze?
No nie byłem tu, nie widziałem, no ale chyba tak, nie? Chuj wie, czy tutaj te rolki, czy tu. No chyba tak, nie?
Tak, bo wiesz, jak zwężymy, to ona tu się naciągnie i tu się oprze pewnie, nie?
No.
No nie.
Elegancko. Tylko tamtą trzeba opuścić i tam się przykręca. Pokazywałeś im?
Tamtą trzeba opuścić i się przykręcić.
A tutaj trafione jest w ten?
To oni skręcali.
To nie jest trafione Rosja w otwór. Bo by się schowała pchełka, nie?
W tamtej też mi się nie schowała, nie?
Nie schowała się?
Nie.
Ale kto to skręcał? Nie wiesz.
Nie wiem.
Trzeba zapytać, bo tu wiesz, że są te dziurka, no.
Dziurka jest, widziałem.
A łyżkę zostawili, o. I teraz składam drugą stronę. Tak wygląda. Na półośce w ogóle nie ma tutaj śladu. Tutaj troszkę jest delikatny z tej drugiej strony, ale to zostawiamy. Zostawiamy to i tego wałka nie będziemy wymieniać. Tu mamy trochę za ciasno, musimy jedną podkładkę dołożyć na dolnym stworzniu, bo za ciasno nam to chodzi. No i Ania nam przyniosła rogaliki.
Nie patrz na
Polarek przymierzałaś?
Nie, jeszcze nie. Nie, ale przyniosę w nim babeczki za tydzień.
Tak? Polarku? No dobra.
Czy babeczki sprzedałam?
Spróbujemy.
Nawi Polsk.
Zobacz, te zielony z kremem pistacjowym.
Ostatnio dostałem od Sebastiana taki soczek z pistacjami.
No w ogóle teraz jest ten na pistację.
A ty, Rosja, nie próbujesz?
Bo zjadłem dwa, no nie.
Rosja już zjadł.
No. Tylko muszę talerz, przyniesie mi talerz.
To dziękujemy bardzo, bardzo smaczne. Próbowałeś?
Ciasteczka widzę wjechały. Cały dzień na rybach byłem, to nawet nie wiedziałem, że są.
No i dzisiaj był klient i sadzarka jest sprzedana. Dogadaliśmy się także została jeszcze dwójka. A ta sadzarka zmienia właściciela. Rosja tutaj podczepił, wszystko podłączyliśmy, żeby można było sprawdzić, czy wszystko działa, wszystko jest w porządku. Także w następnym tygodniu najprawdopodobniej będzie transport i wyjeżdża z gospodarstwa na inne gospodarstwo. I dzień zleciał, nie wiadomo kiedy. A więc tak, przodek mamy złożony, tak jak widać, nowe drążki, nowe uszczelnienie. I jak to wygląda? Ogólnie jakbym robił przód, to raczej bym wybrał wszystko oryginalne, bo nie ma dużej różnicy w cenie, a jest to oryginalne. Choć te zamienniki, które zamontowałem, też nie wyglądały tam najgorzej. Będziemy mieli porównanie. Prawa strona, I lewa strona. Odwrotnie, ta jest lewa, ta jest prawa. Tutaj mamy oryginały, to mamy zamienniki. Z tym, że sobie pomyślałem jeszcze, że mogłem kupić komplet drążków właśnie z innego producenta, żeby można było porównać. I mogłem kupić sworznie też górne z innego producenta, żeby też porównać. Wtedy byłoby w ogóle porównanie. Ale no jest jak jest. Te sworznie no pasowały nam, tylko że trzeba było zrobić takie fazy, bo uszczelniacz tam nie wchodził. A poza tym wszystko pasowało. A tu jeszcze był problem. Trzeba było podciąć, bo nie można założyć nasadki. Bo jest trochę tutaj ta krawędź szersza. Ale to taki szczegół, to jak mówię, tylko że no różnica w cenie, wiadomo, tańsze. A ciekawe jak z wytrzymałością, to się wszystko okaże. No i ciągniczek szykujemy do odkamieniacza trzeciego. Z tyłu koła są już założone. Tylko trzeba jeszcze szpilki uzupełnić, bo są pozrywane gwinty. I z tyłu rozebraliśmy tutaj, bo będę się podłączał. Muszę się przewiercić tak jak w Magnumie, bo zrobimy też tutaj układ LS, żeby odkamieniacz pracował w układzie LS. I muszę jeszcze dopasować przednie koła. W tym celu mam kupioną blachę. I z tej blachy muszę wypalić takie flansze redukcyjne, że te felgi, które były w Pumie, żeby zamontować do przodu tutaj. Bo tył nam pasował bez problemu, a przód będziemy musieli dopasować. Nowy pasek na alternatorze, nowy napinacz. Napinacz jest z Dajko kupiony. Pasek długość 1000 chyba 460, tak dobrze pamiętam. 8 PK. Wypadałoby jeszcze zobaczyć alternator tak naprawdę, ale to chyba sobie odpuścimy. I tutaj nic więcej nie będziemy robić w tym ciągniku praktycznie, tylko to trzeba zrobić. No i trzeba będzie sprawdzić oświetlenie jeszcze, czy wszystko działa, żeby była możliwość pracowania właśnie jak już będzie ciemno. A i ciekawostka taka, tutaj mam założony obciążnik od Ursusa. Ja go zamontowałem na samym początku, jak kupiłem ten ciągnik, bo on nie miał obciążnika. Miałem taki obciążnik i tak go dopasowałem, że wygląda praktycznie jakby był fabryczny. Jest to zamontowane w ten sposób, że tutaj przewierciłem się w tym, nagwintowałem i są tutaj dwie szpilki. Te dwie szpilki są przez całość.
Następnie ta rama też jest od właśnie tego obciążnika, od Ursusa. Została tutaj dołożona z boku. Z tym, że musiałem tu dorobić taką podkładkę, żeby pasowało na szerokość. Ta podkładka jest przykręcona tutaj. I przyspawana jest tutaj ta właśnie rama. I tak to wygląda. I jeszcze to całość jest połączone szpilką, a ta szpilka się tutaj opiera o ten uchwyt oryginalny do obciążników. Także to jest wszystko fajnie sztywno skręcone i to nam się fajnie trzyma. Także ten Maxum w poprzednim roku sadzenie, teraz odkamienianie, trochę godzin zrobił, bo tak to głównie ciągnik jeździł z łęciarką i tak tylko po placu. Teraz troszkę więcej pracy mu doszło. A ja się zabieram z jutro za wypalanie tej blachy. I pierwsza próba wypalenia zrobiona. Wypalam teraz średnicę zewnętrzną. No i mamy. Teraz muszę to odbić. Tutaj mam taki magnes, który fajnie się trzyma i w ten sposób wkładam sobie to tutaj i to fajnie, stabilnie się tutaj to trzyma. Nie będę teraz tego odrywał i od tego samego środka zrobię teraz średnicę wewnętrzną, czyli tą. Zaraz to odbiję i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeden strzał i odpadł.
Wydaje mi się, że nie jest źle jak na ręczne palenie. Tym bardziej, że nie robię tego na co dzień. Blacha 15 mm. Jakoś to wyszło. Najważniejsze właśnie jest prędkość dobrą utrzymać, wtedy ładna jest powierzchnia cięcia. Jak za szybko i za wolno, to jest też niedobrze. Będzie dobrze. Tu jest najgorzej ucięte, bo źle sobie zrobiłem. Mogłem zrobić trochę to głębiej, żeby rolka się prowadziła po materiale, a tutaj nie było tego materiału i musiałem ręcznie trzymać wysokość cięcia. I mamy pierwsze kółko wypalone i to będzie, chodzi o to, żeby to przykręcić tutaj do felgi. No a wiadomo, krążek musi być dopasowany do piasty. Teraz muszę wypalić tak jak tutaj jest tą średnicę. Sobie zamontuję to może teraz tutaj na stole. Albo może i nie. Zaraz pomyślę, jak to zrobić. Teraz muszę dokładnie rozmierzyć to. Bo tutaj zewnętrzna to plus minus, jak będę miał różnicę, to nie ma takiego znaczenia, bo później są otwory, jest to przykręcane tam i tam nie ma żadnego kołnierza i prowadzenia. A tutaj musi mi to fajnie wejść na piastę i na szpilki. Żeby zacząć palić od środka, to muszę przewiercić otwór. Zrobię to w dwóch miejscach po przeciwnych stronach. Wypalę tu kawałek, tu kawałek i wtedy zmierzę, jaka wychodzi średnica po paleniu. Ewentualnie później skoryguję. Zmierzyłem dokładnie otwór centrujący i wychodzi, że jest 221 tutaj. I tu mam tak już w sumie to zarysowane. Mam dwie linie, czyli ta jest na 221. Tu. Teraz wywiercę wiertarką otwór z jednej i z drugiej strony i ustawię cyrkiel od plazmy, żeby to wypalić. A następnie zajmę się wierceniem otworów.
Teraz wiercę te dwa otwory, o których mówiłem po przeciwnej stronie, żeby można było zacząć cięcie plazmą. Mógłby być jeden otwór, ale chcę sprawdzić wymiar cięcia, także muszę mieć dwa otwory po przeciwnej stronie. Wstępne cięcie dokonane, teraz tylko pomiar średnicy. Jakby to wyglądało. Zdejmiemy to na bok i zmierzymy sobie tak. Będzie dobrze, jest 221 z hakiem, no. Palimy. Palimy dalej. Dobra. Niestety mam teraz wyjazd. Nie wiem, o której dzisiaj wrócę, czy to dzisiaj będę kończył, czy jutro. Jest na tym etapie. Mam ustawione średnice. Tak sobie teraz pomyślałem, że jeszcze jak mam środek, to sobie wytrasuję, gdzie mają być otwory. Będzie mi łatwiej później to wycentrować. Także teraz jak wrócę, to sobie wytrasuję, gdzie mają być otwory, na jakiej średnicy. Tutaj również. I będziemy dalej to cieli i wiercili.